Siemaneczko, eloneczko, to ja tam dzień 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 grałem dzisiaj ze mną z Paweł.
No siemano widzą wszystkim. Dzisiaj pozdrawiajcie, bo gramy dzisiaj na
gitarze. A teraz papier, kamień.
Ty Kasper, wiesz, że ty chyba masz moją gitarę?
Zostawcie suba i łapeczkę.
I w komentarzu napiszcie lubię, lubię Pawła i Kaspra. I zaczynamy do odcinka.
Komentarza, w komentarzach to nie za bardzo, ponieważ YouTube za, za wyłącza komentarze, na, wyłącza komentarze, na których są filmy dzieci. Dobra, zostawmy. Teraz uwaga. Papier,
kamień, nożyce. Ej, jeszcze raz. Papier, kamień, nożyce. Ty pierwszy.
Ha, no dobra.
Trochę głośniej.
Summer forest, summer, summer, summer forest. Summer, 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 summer forest, summer forest. Amen, amen, amen.
Teraz ja. Ej, cztery słonie, Fit Power and Kasper, jazda na ten dziki zachód starym koniem poli. Lecę se po bicie, tak jak Kasper po poli. Po po poli, po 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 poli, tutaj po angielsku nawijam, a ty co najwyżej to robisz se kupę. To nie jest przekleństwo kupa.
Nie, to jest tylko zwykła rzecz. Mielony miał dom.
Dobra, Kasper, teraz.
Papier, kamień, nożyce!
Papier, kamień, nożyce!
Wygrana.
No to ja teraz pierwszy. Lubin, ulica Bolońska, fabryka instrumentów. Instrumenta to moja prawda, taka tutaj co lecę sobie prawda. Elo, elo, trzy, dwa, zero, cztery, dwa, zero, cztery, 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 dwa, zero. Tutaj lecę sobie pobita, krew na ziemi se leci dzisiaj. Ej, tutaj każdy se robi Foster. Al, a mini ma Foster.
Ej.
Foster, bi, ba, bi, ba, bi, ba, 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 bi, ba, ba, bi, ba, ba, bi, ba, ba, bi, ba, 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 bi. Wiem po angielsku, nie wiem, tutaj nabiję. Teraz Kasper leci na angielską lubę, tutaj piu, piu, piu. Teraz ty.
Dobra, Teraz uwaga. Papier, kamień,
Nożyce. Yy, Papier, kamień, nożyce.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
A nie.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień,
Nożyce.
Wygrana.
Nie, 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 tylko tak.
Nie, nie. No, dobra, ty teraz śpiewasz ponownie.
Dobra. No co chcę śpiewać? Instrumental, moja prawda, co tutaj każdy robi. Ej, ej, tutaj nie ma filmów na moim kanale, a zapraszam na moją lubiską tutaj, tutaj. Ej, podaj trochę drina, będzie dobra zajawa, kiedy puścimy Guvera, a co tutaj? Minecraft najlepsza gra moja w życiu, mordo. Podaj pada, to pokażę ci, jak grać w Minecrafta.
Eee.
cztery dwa zero, wchodzę na bity, tutaj wchodzę na bity. Tutaj włączony telewizor, bo jest wyłączony, ale przed chwilą włączony, bo nie umiesz wyłączyć telewizora.
B, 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 B.
Ej, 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 moja forma to jest pusta łyk, łyk, teraz Kacper to nawija. Nawijaj.
Uwaga. Papier, kamień, nożyce.
Nie no, kurde, P. B jeszcze raz.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Ja, nie, ty, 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 ty.
Dobra. Fire in my head.
Ale trochę głośniej.
I burn fire in my head. On one end. Oh, eh.
<laughs>
One in my head.
Ej!
Hands.
Teraz ja.
Uwaga.
Tutaj jak musimy tutaj podkręcić trochę instrumental. Wszystko no tak. Patrzcie, jak tutaj podkręcamy gitarkę na sto trzydzieści koła. Ona wpatrzona to reakcja łańcuchowa. Łańcuch za czterdzieści koła.
Za czterdzieści koła je.
Dobra, lecimy z bitem.
Lecimy. Witam ją.
Ale ty nie, ale ty nie tym, nie, nie gadaj.
No.
Pierwszy rap to był Mateusz Trendy. Pierwszy mój rap to był Kacper Zwierzchowski. Pierwszy mój rap to Julia Frankiewicz.
O nie! Jest brak miłości, musicie teraz właśnie.
Ej, ej, ej. Wideo editor to lepsza apka, to jest moja.
Ja i tak naprawdę nazywam się Zwierzchowski, więc muszę mnie wysyłać Jabłoński.
Poczekajcie. Wiecie, wiecie, że japoński to Elo trzy dwa zero, wchodzę po bitach, cygary ma Kacper, tyle, że mu się nie mieści wpaść pod dołem. Magacie. <laughs> Nie wiem, co dalej nawijać. Ej, Kacper, pokaż zegarek. Dobra.
Eee.
A ja tu...
Dobra, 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 dobra.
No dobra, gramy.
Uwaga, teraz. <laughs> Papier, kamień, nożyce.
Nie nożyce! P, to ty.
Wygrana. Ja, dobra. To już. Nie, nie.
Trochę głośniej. Nikt cię nie słyszy.
Kacper Zwierzchowski Jabłko.
Jabłoński!
Ej, Kacper, zamknij oczy. Słyszysz? Zamknij oczy i nic nie, na nic nie patrz.
Co, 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 co zrobić?
Nie patrz. Nie patrz.
Nie, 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 nie.
Nie patrz.
Ej! Słuchajcie widzowie, widzimy się za krótki moment. No co teraz zrobię? <laughs> Pokażę ci. No, pokażę. Nie, zrobię to, Paweł.
Pomocy!
Ja mam pomysł, zrobię to. Eee, gdzie tutaj jest? Ej! Nie. No nieładnie! Paweł przesadził, widzowie. On jest chyba jakimś głupkiem. A teraz ja mu to pokażę. Leję mu sok! Nie! Nie! Muszę! Tak jak co ty zrobiłeś, to muszę. Nie! No zobaczysz na Polsce!
Uciekam, uciekam.
Zobaczcie, jak wygląda. To jest jakiś niesamowity człowiek. Pokażę wam to, jak się pieni. Zobaczcie. Yerwę.
Dzień dobry.
Ja teraz!
Dobra, daj.
Dobra, masz. Zobacz, co z herbatą zgniło po siedmiu miesiącach. X D, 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 X D.
Ja w sumie to... To się nadal nagrywa.
No widzowie, więc koniec, to już koniec pierwszej części. Eee, widzimy się za krótki moment.
To jest druga część naszego filmu. Właśnie zapraszam was na z Pawełkiem. Gramy najlepsze hity. To
dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Kacper mi wlał cały sok do mojej herbaty i wyplułem na ziemię.
tak, niestety, bo on mi wlał swojego y, kubulsa y, do mojej herbaty i, i to wyplułem, a następnie ja zrobiłem na niego zemstę.
Boje...
Będzie miał szczęście.
Dobra, najpierw nagrywamy.
Dobra, nagrywamy. Teraz jaki hit? Papier, kamień, nożyce.
Nożyce.
Wygrałem.
Ja.
Ja, ja. A ja nie, money, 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 nie, money, money, money.
Potem pogramy sobie teraz Minecrafta. Ej, możesz Kacper chwilę zastopować nagranie?
Co?
Bo chcę coś ci powiedzieć, ale nie na nagraniu.
Co? Co ja słyszałem? To dobra. Widzowie, przerywam, widzimy się po drugiej części, drugim odcinku.
Bo Kacper...
Widzowie, jest do was taka wiadomość, że teraz zmieniam na chwilę opcję. Pogram sobie w Gungbas.
A, musimy poszukać pilota.
Jest guzik. Gram w Gungbas. Zobaczcie na tą transmisję!
Włączyłem telewizor. Eee, masz...
Dobra. Zobaczcie widzowie, gramy w Gang.
Nie te głupie niż tak.
Tak. Musimy teraz pobić się, jak widać widzowie. Gin! Gin! Mamy. Musimy grać.
Kurde, kurde, pajaką mylę, pajaką mylę.
Mele, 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 mele. Dobra, siak, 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 siak. Eee!
Którym się łapie?
Ram pam pam.
Tak, tak, tak!
<laughs> I ram pam pam.
Po, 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 po.
A! E, e.
Tyle, że zastanawiam, czy iść, czy nie iść.
Roy! Roy!
O, tak, tak! Nie, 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 nie.
Mam cię! Jest się!
No nie, nie, nie.
Tak!
Kurde.
Hej!
Chciałem tylko kurde. Potem może zagramy w chwilę.
Dobra.
Zagramy jeszcze. Minecrafta, bo mieliśmy miałem dom do dokończenia.
No, dokończysz dom.
Kurde, kurde. Ja już...
Ale wiesz, że ja mogę ci pożyczyć mojej kamerki, bo byś mógł ją zniszczyć. Bo jest tylko jednorazowa.
Elo. Tak! To kur... To kurczaki, którym się łapie, bo nie pamiętam.
Kasper, którym się łapie?
Nie wiem, no na Y, L, B, R, B i to wszystko.
Idziemy. O kurde! Kurde, o kurde, o kurde, o kurde! O kurde!
Dobra, zmierzę.
Blue Wilson! Oj, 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 oj. Jeden, jeden. Muszę teraz to wygrać.
Nie, ja muszę!
Ja. <laughs> To ty trzęsiesz dupą.
Ja nie trzęsę dupą.
Tylko ruszasz dupą, dobra. Lima, lima, lima. Lima, lima, lima. Ej, moi ziomali to moja kotka. Kurde! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. O, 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 o. Nie ma barierek.
Dobra, teraz ty wygrasz.
Luenzo, bu, bu, bu. Grałem kolejną gwiazdkę. Daję się lepszy w tą grę.
Dobra, ale ja teraz wygram, jeśli nie, to ty dopiero dostaniesz dopiero po głowie.
<laughs> Dobra, dam ci wygrać teraz.
Już niedługo widzowie zapraszam was na odcinki z niszczenia samochodów na złom. Zobaczcie sami. Pierwszy odcinek już wkrótce.
A jaki, jaki termin?
Jutro, może wkrótce, za miesiąc.
Mogę jutro?
No tak, bo będziemy niszczyć auto. W sobotę.
Jakie, jakie?
No, będziemy e, szukać samochodów na złom.
To w sobotę, nie, nie rób. Dobra, ty masz tą gwiazdkę, teraz cię nie pokonam. Czy był jeden, dwa, dwa, tutaj, gdzie lecę sobie po kapłan braku. Potem wygramy sobie chwilę w Minecrafta, bo Kasprowi pokażę mój dom, który mu prawie zbudowałem.
Tak.
Widzowie też mogą go zobaczyć w sumie. Elo! Panie Niszczarko.
Elo, pani niszczarko.
Tak! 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 Trzy gwiazdki! Elo. Trzy gwiazdki! Ever puta pyk! Dobra, dam ci teraz wygrać te trzy gwiazdki. Tam, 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 dobra, nikogo nie widzę. Ty gnoju głupi. Ty gnoju, tylko mnie zabij. To pokażę ci, co to prawdziwa walka. Ty gumba! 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 Gumba, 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 gumba. Haha. I co? I co? I co? I co? I co? I Co?
To ty tam spadaj.
Friendzone. O ty gnoju, o ty gnoju. Tak! Tak!
Aj!
Daj przegrać. Ja to super, to super. Luga Winter! <laughs> Jak się grało w Gunbas na laptopie, to wiem, jak to robić.
Cztery gwiazdki masz, to teraz musisz mi dać wygrać te dwie. Jeśli nie dasz, to ja wiesz, co z tobą zrobię?
Nie.
Zablokuję ci Xboxa.
Przecież nie mam Xboxa.
Wejdę na e, momo kropka net i tam ci zahakuję Xboxa.
Nie. Ale nie mam Xboxa.
Masz!
Nie mam, bo mam, już mam chyba.
Ale masz G T A San Andreas.
Ale chyba na laptopie. Dobra, to zdam.
Nie, to ja ci sakuję laptop.
Co?
Ej, to ja zniszczę miażdżarkę teraz.
Słuchaj, ty się.
Schowaj ty się!
Teraz ja muszę wygrać. Ja? Dobra, dobra. Już niech ci będzie, panie prezesie.
I tak jestem prezesem tutaj. Jego tak zrobi, to ja mu dam fąk niby.
Dawajcie, wszystko lecimy.
Dawajcie, jedźcie.
No dobra, mam.
Nie, nie! <laughs> Ja też chyba będę się teraz.
Masz cztery, mamy cztery, cztery. Teraz muszę to wygrać. Cztery, cztery. Teraz muszę to wygrać, wiesz o tym.
Dobra, pozwolę ci przegrać.
Wy, wygrać, nie przegrać.
Albo parówka i dinozaur. O Jezus, my się mylimy.
Oj, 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 panie Baskowanie.
Ja teraz to muszę wygrać! Dla Wiktorii.
Panie bajo jajo, panie bajo jajo, panie bajo jajo, pa, pa, pua. Papuła, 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 dawaj, dawaj! Jako stary z koniem na dziki zachód! Drap, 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 uwielbiam.
Graf! Wiedzieliśmy, że będzie graf.
Oj, niszczarka tam się kręci.
Ty patrz, tam nas byliśmy mieleni.
Jestem B, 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 B,
Jestem the best tą grę, suko.
Uuuu! Dobra, to było, nie było przekleństwo, to było chyba wam się pomyliłem głosem. Było six, six ten manifest.
Many fan. Many fan. Many fan. Many fan.
Elo, elo.
Przepraszam, Paweł E, tak, przepraszam youtuberów i YouTube'a. YouTube, proszę nie usuwaj materiału ani kanału.
Usuń kanał.
Nie, nie, nie wolno usuwać mojego kanału.
Siema!
Więc zaraz zrobię innym kompa, którzy mają więcej subów i im zniszczę dopiero konta. Zniszczę to Minecraftowi H- T V H D Polska.
Wyjdź.
Naprawdę. Wyjaram mu konto całe.
Komu?
Alanoxowi tak samo.
Jakiemu Alanoxowi?
No takiemu głupkowi, który zawsze mnie zaczepia, jeśli, jeśli po swojemu robię kopię jego stylu.
Wleję ci teraz sok do herbaty.
Nie! Ja ci wleję i mam gotowego. Poza tym ja będę miał sok, a nie herbatę.
A tu ci wleję.
Ja ci wleję, ja ci poleję.
Elo, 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 kurde.
Elo, elo, elo. Nie zostawicie. Tutaj do żalwi, tu jest mój pies.
Dawaj! Jazda stary z tym z tym koniem.
Bystry koń.
Teraz ten jeden punkt i Kacper wygrywa.
Fungę.
Funga, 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 będzie go pukać.
<laughs> Ja ci wypukam. <laughs>
Teraz, teraz gramy w Minecrafta. Okej?
Tak.
To włącz Minecrafta.
No ładnie, wygrałem.
No, teraz włączaj Minecrafta. Gramy.
Na serio.
No dalej.
Niebieski cztery, ja, się, ja sześć. Dobra, gramy w Minecrafta.
Teraz gramy w Minecrafta. Ja idę do toalety.
Mm. Widzowie, jest do was taka wiadomość, ale trochę taka dobra wiadomość. Będziemy teraz grać w Minecrafta, więc widzowie, którzy będą mogli tutaj być, to mogą. A zła jest taka, że bateria w mojej kamerce zaczyna siadać. I nie wiem, czy nagram pełną relację z Minecrafta. Więc mogę podejrzewać, że relacja z Minecrafta może tylko trwać cztery albo pięć lub sześć minut. Przepraszam bardzo za to widzów. Widzowie, słuchajcie, teraz gram sobie w Minecrafta i będziemy sobie jechać tutaj. Pokażę dzieło Pawła. Dzisiaj robiliśmy je razem w Minecrafcie.
Ja nie, ja sam robiłem, to dawaj, graj.
Dobra, gramy, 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 yeah.
Ale chodź na mój świat, chodź na mój świat. To jest ten kra... Ten, ten, ten.
Kreatyw, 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 kreatyw.
No i ja tam zbudowałem prawie nam już dom, więc Kacper będzie mi pomagał.
Tak, będę ci pomagał robić okna, meble.
Już zrobiłem trochę mebl, ale nie tak fajnie.
Będę jeszcze budował piętra w tym domu nawet. Ale nie wiem, czy tak w, koń, w końcu nagram to. W całej połowie. Ponieważ bateria
Dobra, Kacper.
Ponieważ bateria siadła nam dziesięć procent mniej.
E, dodaj
Jeśli tak się stanie jeszcze bardziej, to chyba nie nagram już pożegnania.
E, mogę to zbudować, bo to jest mój dom, jak chcę.
Dobra, jak co, to to jest twój dom.
Tak, to ja buduję.
Ja mam już sprzęty. Dobra, możemy budować.